No, w ostatnich dniach zawrzało trochę w świecie technologii. Czarne chmury zawisły nad chińskim gigantem. Podpis złożony w odpowiednim miejscu przez Donalda Trumpa może poważnie zaszkodzić stabilnej sytuacji Huawei na rynku. Po więcej szczegółów na ten temat gorąco zachęcam do przeczytania naszych artykułów na stronie oraz obejrzenia filmu Kamila dla zobrazowania sytuacji w skrócie. Jednak co tak naprawdę pokazuje nam ta sytuacja? Czas trochę ochłonąć po informacjach z ostatnich dni. Wszystkie informacje wskazują na to, że Huawei jest obecnie jak takie zagubione dziecko we mgle. Blokady, sankcje, odejście wiernych klientów, zerwanie współpracy z innymi firmami, spadek sprzedaży, panika wśród innych marek i w końcu upadek firmy. Tak. A nawet nie. Huawei od ponad siedmiu lat pracuje nad własnym systemem. O tym już mówiliśmy. O tym, że same sobie zaszkodziły też Stany Zjednoczone, też mówiliśmy. Dlatego, że wiele podmiotów dzięki Huawei'owi miało niezły zysk. I obie te informacje są tak samo ważne jak fakt, że nie są. Zaraz wytłumaczę. Wbrew pozorom jesteśmy świadkami dobrych wydarzeń, dlatego że jeśli na horyzoncie pojawia się jakiś nowy system operacyjny, który może chociaż trochę zagrozić czy stać się rywalem dla Google'a, dla Androida, to w takiej sytuacji obie marki będą siebie pilnowały. Mam nadzieję, że pamiętacie jeszcze mobilnego Windowsa. Ten system co prawda spoczywa już w pokoju, ale nie można zaprzeczyć temu, że był to po prostu dobry system. Tylko miał spóźniony start i podjętych kilka niefortunnych decyzji za jego życia. Gwoździem do trumny było też to, że na tę platformę znajdowało się bardzo mało aplikacji. Było po prostu niewielkie wsparcie deweloperów. I mam nadzieję, że Huawei wziął na to poprawkę, oby, bo szczerze mówiąc wątpię, żeby chcieli korzystać z open source'owego rozwiązania, jakim jest A O S P. Z tego też powodu czekam z niecierpliwością na rozwój wydarzeń, bo równie dobrze może się okazać, że ich system operacyjny, czyli Hongmeng, może być dla nas, Europejczyków czy Amerykanów, kompletnie bezużyteczny. Oczywiście, że ludzie nie będą przekonani do nowego rozwiązania, ale w tej sytuacji Huawei raczej dużego pola manewru nie ma. I to jest dobry moment na to, żeby właśnie się skupić na tym, dopracować go i zachęcić starych czy nowych klientów do tych rozwiązań. Koniec współpracy z amerykańskimi markami to także świetny moment na uniezależnienie się od dostawców. Świetny moment, ale i bolesny krok. Co prawda nie powinno to absolutnie wyglądać w taki sposób, w tak radykalny sposób, jak wygląda to w tej chwili, dlatego że pojawił się potężny chaos, który trzeba będzie opanować szybkimi negocjacjami z nowymi dostawcami, a to jak wiadomo może negatywnie odbić się na jakości czy cenie przyszłych sprzętów. Z drugiej strony pojawiają się nowe opcje dla chińskich firm na wzmocnienie swojej pozycji, właśnie dzięki temu, że produkują komponenty i teraz będą mogły zawalczyć o swoje miejsce dla Huawei'a. Co prawda dla nas to jest małe pocieszenie, no ale chcąc być obiektywnym, wspominam także o tym. Nie twierdzę, że Huawei od razu stanie na nogi, ale to nie jest absolutnie żaden koniec firmy, w żadnym wypadku. Po prostu kończy się, co prawda jeden z najważniejszych ich momentów w tej firmie, w historii firmy, ale rozpoczyna zupełnie nowy etap, być może jeszcze ważniejszy. I wszystko teraz leży w ich rękach, jak zapanują nad tą sytuacją, jak z tego wybrną i co zaoferują. Wartym wspomnienia jest też to, że monopol na rynku nie jest dobry, co jest oczywiste. I Huawei, tracąc pozycję lidera, jeśli faktycznie ją straci, otwiera tym samym bramkę dla innych marek typu Xiaomi czy Oppo, a oni bardzo chętnie zajmą tę pozycję. Więc jeśli nie pokażą jakiegoś asa w rękawie, czegoś, czym mogliby pozytywnie zaskoczyć, to zrobi to inna firma. Albo możemy być też świadkami sytuacji, w której inne chińskie firmy też będą miały nałożone ograniczenia przez rząd amerykański. I nawet jeśli ten scenariusz się sprawdzi, a gigant, o którym rozmawiamy, będzie musiał zamknąć się na rodzimy rynek, na którym obecne problemy nie będą go w ogóle doty- dotyczyły, to wszystkie te wydarzenia, których jesteśmy teraz świadkiem, odbiją się w pewnym stopniu na innych firmach. A ja jestem bardzo ciekawy tych efektów. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij o subskrypcji, kliknięciu dzwoneczka obok subskrypcji, lajku pod wideo i jeśli masz jakiś ciekawy komentarz, to umieszczenia go pod filmem. Dzięki, cześć!